To ja lepiej nie przeszkadzam, o rany, serio lepiej się do ciebie nie zbliżać. Wojtek, chodź na górę. Tak, padam z sił. Tak w ogóle, podobno gdzieś tu wmurowano jakieś zwłoki, dokładnie tu, za drzwiami. O, tej historii nie słyszałam. I jak ci tu idzie, Wojtek? Nie najlepiej, czuję się wykończony tym zmartwychwstaniem. Czuję, że będę potrzebował magicznego napoju. Skrop, skrop. A ty, Ola? Aha, rozumiem. Ruszać się, ruchy, ruchy, ta ściana ma zniknąć. Wow, pan dozownik, chyba ma nas w dupie. Wiesz, lepiej się napijmy, ja też nie wyrabiam. Gul, gul, gul. Ach, cudownie. Bek. W końcu, gul, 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 gul. Ta, o to chodziło. No, teraz to można pracować, wystarczy parę razy ciach, ciach, ciach i... No i nic, etam, przynajmniej zabawa fajniejsza. Wojtek, litrowy Tiger cię nie wystarczył? No właśnie nie. Widzę, że postanowiłeś pożywnie się odżywić. Hej, trawka na takie sytuacje nie jest najlepsza, mówię ci. Ty się tam znasz. Wiesz Wojtek, wyglądasz coraz lepiej, zaraz będziesz gotowy do pracy. Racja. Nie moglibyście mnie kurde obudzić po skończonej robocie? Tymczasem Tomek w najgłębszych czeluściach głównego wejścia do komendy miejskiej policji. Stąd nie ma ucieczki. To ogrodzenie jest nie do przejścia. Najgorsze są te drzewa, liście wszystko zasłaniają i wetu kurna przez płot skacz. Znam jeden sposób, w prawej ręce trzymasz kanapkę z wędliną w folii aluminiowej i można skakać. Prąd z tych drutów pod napięciem nie zadziała. Nie wierzę, pokaż, a proszę bardzo. A widzisz, haha, ale co poradzić na te drzewa? Proponuję pozrywać listki. Co za szatański plan, a ja bym sobie wyszedł bramą. Jak to? To mają tu bramę? No jaha, tędy się idzie, kurna, kałuża. Jaka kałuża? No ta, i jak teraz stąd wyjdziemy? Zrywanie liści z drzew zajmie nam wieki. Może wezwijmy pomoc powietrzną? To nie wyjdzie, nakryją nas. Ola, wety coś porad. Cicho, Symsa pisze. Rany, znalazłem jakiś napis na tym ogrodzeniu, taki mały, że aż trudno go dobrze kadrem objąć. Proszę, ciekawe, co mogłoby to znaczyć. Proszę, nie, to jest to. Ola, zawiesiłaś się, reset, szybko. Dobra, wracamy, zaraz zaczynamy pracę. Byle szybko, już mnie po tych kanapkach energia rozsadza. Ach, moja chemia na szczęście tu stoi. Wojtek, wyprzedzasz mnie, od tej pory jemy tylko kanapki z wędliną. No tak, teraz czuję się silny i gotowy. Szybko nam to wszystko pójdzie, mam niecny plan.
Dopóki pan Mirek nie patrzy, zaszpachlujmy wszystko zaprawą Max i będzie po sprawie. I tak też uczynili, jednak po dłuższej obserwacji terenu okazało się, że... Tup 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 tup. Ola, ta zaprawa coś szybko twardnieje. Racja, a ja mam całe ręce ubadziane. A ja cały siedzę w tej zaprawie. No to pięknie. Teraz się stąd nie ruszymy. Może to na tym polegała legenda o wmurowanych zwłokach przy wejściu do komendy? Nie, tylko nie to. A ja już dzisiaj drugi raz się do podłogi przykleiłem, więc może to nie wina zapraw. A kiedy? Nie pamiętam, no wiesz, przed moją śmiercią, ciebie jeszcze wtedy nie było. No kiepsko, kiepsko, może dłutka na odklejenie? Patrz, ta zaprawa dłutem ładnie odchodzi. Nie, dzięki, jakoś sam się odkleję. Odgłos rwanych spodni. No ładnie, w końcu dobiłem te spodnie. Pamiętajcie, wy nic o tym nie wiecie. Ola, może wy jednak tą dużą szpachelką mnie zeskrop z tej podłogi, bo już mi nogi cierpną. Ha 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 ha, no jasne, a tak w ogóle, zostawiłeś mi jeszcze jakieś kanapki? Kilka może jeszcze jest. O, odkryłem trzecią warstwę zaprawy pod tą farbą, gryz. No tak, Wojtek po tym Tigerze zeżarł cały plecak kanapek, a mi tu tylko taką jedną zostawił, gryz. Hap mlask. Może nie jest najlepsza i najświeższa, ale kanapka to kanapka, co tam ży zielona. Odwiedły Tomka, Wojtek, wszystko gotowe, zrobiłeś co mówiłem, to jedziemy. No Ola, trzymaj dłoń o tak, no właśnie tak, czekaj. Jeszcze tutaj taki uchwycik, nic się nie bój. Teraz ściśnij. No Wojtas, mówiłem, czerwony przedni w poprzek, Ola posie tak jeszcze. Jeszcze ten zielony przełóż, może teraz. Wojtek, co znowu? Podłączyłeś ty to w ogóle do prądu i wetykasz coś zrobić robolowi. No tak, teraz powinno pójść. Trzymaj i ściśnij, zią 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 zią. Ha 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 ha, ale fajnie. Och, ach, Boże, zią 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 zią. We wyłącz to szatańskie narzędzie, zią zią, szybko. Już nie mogę, weto, zią zią, no, w końcu. Ha ha ha, Ola, dałaś czadu, to było piękne, ha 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 ha, poczułam ciemną stronę mocy, zaczęło mi się robić ciemno przed oczami, więcej mi tej maszyny nie pokazuj. Już ręce mi przesiąkły złem, mało brakowało i bym znowu zabiła Wojtka. Coś mi się zdaje, że tej śmierci by nie przeżył. Etan od razu nie przeżył, nie takie zgony u mnie stwierdzano.
No to wracamy do dłubania. Hie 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 hie. Tomek, powiedz, dlaczego cały dzień dłubiesz w tym miejscu? Chyba najwyższy czas, żebym wyjawił ci moją tajemnicę. Słyszałem wcześniej, że gdzieś na komendzie kryje się bajeczny skarb, rozłupywałem więc te cokoły jak leci, ale pod 3-centymetrową warstwą oleju, z którego ktoś uformował narożnik gzymsu, znalazłem ostatnią wskazówkę. Tak, właśnie pod tym poniowaniem kryje się bajeczny skarb templariuszy. Młahahaha. Rany, to wszystko wyjaśnia. To niesamowite, a pomyśleć, że przez to Wojtek się zabijał. Młahaha. Pich, pich, pich. No tak, nawet w wakacje musimy zakuwać, to ja se idę. To jak Tomek, przebijasz się już? Prawdę mówiąc, idzie coraz trudniej. Już mnie kręgosłup boli, ale przynajmniej łapy się nie brudzą. Chyba zostanę tu znowu na noc, błahaha. W następnym odcinku, jak Wojtek poradzi sobie ze spodniami i czy rzeczywiście czuje się lepiej po śmierci. Czy Ola dostanie raka, a może następny odcinek nagramy w szpitalu? Kiedy Tomek przebije się przez boniowanie i czy zachowa cały skarb dla siebie? Może policja dowie się o wszystkim, chyba że znajdziemy jakieś sensowne wyjście. Zapraszamy w pierwszy piątek miesiąca o 19:60.